Się przełącza. Można w dowolnym miejscu sobie zatrzymać. O, blokada. Tu jest demontowane. Można wyjąć, porozbierać na części. Całość jest w profilu 30 na 30. W środku jest profil 25 na 25 ze ścianką dwójką. Jest około milimetra luzu. Tu jest zaczep, który powoduje wysuwanie podnośnika. Demontowalny jest, rozbieralny, także do osobowego samochodu się mieści. Tu jest jedna noga, druga i trzecia. O, nawet i w tym miejscu też sobie można zatrzymać. A jak w dół, to trzeba przestawić, wtedy blokada też działa. Bardzo prosty w budowie. O, i prosty w obsłudze. Linka 6 mm, także wytrzymałość jest z dużym zapasem, jak na płytę karton gips. Dziękuję.